Banknot o nominale 20 zł sprzedany za ponad 600 zł. Cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Banknot o nominale 20 zł sprzedany za 600 zł. Jakie cechy posiadał tamten banknot, że osiągnął tak wysoką kwotę? Słuchajcie, pochodził z serii zastępczej, tak zwanej ZA. Mamy tutaj serię BB na filmie. Taki banknot, jak widzicie na filmie, jest niewiele warty więcej niż nominał. Niby fajne numery, ale jednak jest to niewiele więcej warte niż 20 zł. Tamten banknot pochodził przede wszystkim z emisji 94 roku. Tutaj mam banknot 2016. 94 rok, stan idealny, ponieważ nota 67, więc niewiele tam brakuje do najwyższej noty, więc banknocik na pewno jest w stanie nówka z banku. Seria ZA, tutaj mamy serię BB, tam było ZA i ponad 600 zł została cena wywindowana na licytacji za taki banknot o nominale 20 zł. Emisja 94, seria ZA. Najbardziej poszukiwana seria jeszcze to jest seria AB, notabene nie AA, a AB. Chyba więcej ludzi odkładali serię AA i w stanach AB, w stanach idealnych seria AB, w stanach UNC nie zachowała się w większej ilości, dlatego jest dużo więcej wyceniana. W katalogu nawet widnieje cena 350 zł na licytacjach, może być więcej, więc seria AB, emisja 94 rok, najbardziej wyceniana, najbardziej poszukiwana. Również ta seria ZA, o której mówiłem na licytacji, też kwota bardzo wysoka. Jeszcze co jest poszukiwane, jeżeli ktoś by mnie teraz zapytał w komentarzu, jakie szukać banknoty, no to jakby tu było BB i same trójeczki, na przykład same dwójeczki, tak zwany solid. Radary już są mniej poszukiwane, jest to coś fajnego, do oka się rzuca radar, to jest coś takiego, że byłoby tu na przykład 3, 0, 2, 0 i znowu 2, 0, 3, bądź poszukiwane najniższe cyfry, jakby tutaj trójki nie było i byłaby dziewiątka tylko z tyłu, to też jest to bardzo ciekawe i taki banknot będzie więcej kosztował niż nominał. Jeżeli ktoś takie banknoty posiada do wyceny, to zapraszam na Instagrama do mnie wysyłać. Preferuję Instagrama, najszybciej tam wchodzę. E-mail bardzo dużo czasu mi zajmuje, zanim ja tam wejdę i potwieram. Oduczyłem się e-mail, ale jak będzie ktoś chciał, to mu podam. Instagram Zakapior PRL, wysyłacie zdjęcia, ja Wam wyceniam te walory, które mi wyślecie, banknoty, monety i tyle. Ja Wam dziękuję. Aha, jeszcze tutaj szybciutko jak wygląda grading. Grading to jest coś takiego, że banknot jest włożony w taką sztywną folię, w plastik. Ja nie posiadam banknotu 20-złotego w gradingu, natomiast posiadam banknot 10-złotowy i jest to coś takiego, że jest to sztywna taka folia. Banknot się tam nie niszczy. Tu jest nota 65, tam była nota 67 oraz inna firma gradująca. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Hej!